Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wykluczonych, kontynuatorów dzieła żołnierzy największej w Europie podziemnej Armii Krajowej. Dzień w uroczystościach biorą udział z nami przedstawiciele najmłodszego pokolenia żołnierzy powojennej konspiracji i niepodległościowej z naszego terenu, członkowie Armii Krajowej. Zawisza z Krobi. My, kombatanci Armii Krajowej i A K Zawisza, cieszymy się najbardziej, że, od, że są dziś z nami młodzi ludzie, harcerze i kibice. To oni przeniosą nasze ideały w następnym poko- pokoleniu. Oddaję teraz głos panu doktorowi Waldemarowi Handke, który przedstawi bliżej wszystkie zagadnienia związane z historią żołnierzy wyklętych. Dziękuję.
Szanowni Państwo, ponieważ żyli prawem wilka, historia o nich głucho milczy. Pozostał po nich w kopnym śniegu ich gniew, ich rozpacz i ślad ich wilczy. Tak o nich pisał największy poeta dwudziestego wieku Zbigniew Herbert. Dzisiaj, pierwszego marca, dzień, Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Ta nazwa weszła, weszła już do języka polskiego. Żołnierze wyklęci to ci, którzy chcieli Polski wolnej i niepodległej, wolnej od okupacji sowieckiej. Stanowili łącznik pomiędzy Drugą Rzeczpospolitą a oporem, który potem rodził się w latach P R L-u. Żołnierze wyklęci, o czym często dziś się już nie pamięta, to żołnierze, którzy stanęli z bronią do walki, do nierównej walki. Szanowni Państwo, trzeba jednak też pamiętać, że nie tylko byli to partyzanci, bo przecież największa organizacja, kontynuator dzieła Armii Krajowej i Polskiego Państwa Podziemnego, Zrzeszenie Wolność i Niezawisłość, to była przecież organizacja również polityczna, działająca politycznie.
Jak już wspomniał ksiądz kapelan w czasie swojego kazania, to nie jest przypadek, że pierwszego marca został wybrany na dzień, w którym obchodzimy święto żołnierzy wyklętych. pierwszego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku zostali zamordowani przywódcy czwartego zarządu Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, a wśród nich pułkownik Łukasz Ciepliński, pseudonim Pług. Proszę Państwa, to Wielkopolanin z krwi i kości, urodzony w Kwilczu, absolwent Korpusu Kadetów w Rawiczu, dowódca we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku, a potem żołnierz Armii Krajowej na Rzeszowszczyźnie. Zapłacił życiem za to, co dla niego i jego podkomendnych było istotne. Jak pisał w jednym z ostatnich swoich grypsów z celi śmierci, zrobili ze mnie zbrodniarza. Prawda jednak wkrótce zwycięży. Nad światem zapanuje idea Chrystusowa. Polska niepodległość, a człowiek pohańbioną godność ludzką odzyska. Siedzę z oficerem gestapo. Oni otrzymują listy, ja nie. A tak bardzo chciałbym otrzymać chociaż parę słów twoją ręką napisanych. Ten ból składam u stóp Boga i Polski. Bogu dziękuję za to, że mogę umierać za Jego wiarę świętą, za moją ojczyznę i za to, że dał mi taką żonę i wielkie szczęście rodzinne. Szanowni Państwo, takich postaci jest cała masa wśród żołnierzy wyklętych. Wspomnijmy tylko Franciszka Jaskulskiego, pseudonim Zagończyk, jednego z najwybitniejszych dowódców partyzanckich powstania antykomunistycznego czterdzieści pięć pięćdziesiąt sześć. To człowiek, który również, podobnie jak Łukasz Ciepliński, jest Wielkopolaninem. Wychował się w Zdunach w powiecie Krotoszyn, a przed trzydziestym dziewiątym rokiem był pracownikiem samorządu tu w niedalekim Kobylinie. Kiedy po wrześniu trzydziestego dziewiątego roku wrócił w rodzinne strony, rozpoczął działania konspiracyjne. Najpierw tu w Wielkopolsce, a potem na Lubelszczyźnie. To tam pojawił się jako Zagończyk. Potem, kiedy przyszła druga okupacja, kiedy Sowieci zaczęli zajmować Polskę, Zagończyk został aresztowany w czterdziestym czwartym roku. Skazany na karę śmierci. Zamieniono mu ją na dziesięć lat więzienia. Trafił do więzienia we Wronkach. W lipcu czterdziestego piątego roku ucieka z więzienia we Wronkach w przebraniu strażnika. Wyjeżdża w strony, w których walczył, w rejon Puław, tam wstępuje do Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, staje na czele Oddziałów, które łącznie liczyły ponad sześćset ludzi. Ponownie aresztowany zostaje zamordowany na kilka dni przed bierutowską amnestią z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Proszę Państwa, często nam się mówi, że żołnierze wyklęci to gdzieś tam, na Podlasiu, na Mazowszu, na Rzeszowszczyźnie. To nieprawda. Oni byli wszędzie, proszę Państwa. Byli na ziemiach zabranych, a więc na terenach, które zostały włączone do Związku Sowieckiego, byli na ziemiach odzyskanych i byli tu, w Wielkopolsce. To tutaj, proszę Państwa, również w Wielkopolsce w latach czterdzieści pięć pięćdziesiąt sześć istniała Wielkopolska Samodzielna Grupa Ochotnicza Warta. Skupiała ponad sześć tysięcy ludzi. Miała swoje oddziały zbrojne, głównie w obwodzie ostrowskim. To Jan Kępiński, pseudonim Błysk. To Ludwik Siniecki, pseudonim Szary. To Gedymin Rogiński, pseudonim Dzielny. To tylko kilka pseudonimów, kilka nazwisk ludzi, którzy zapłacili życie. Proszę Państwa, również tu, na ziemi leszczyńskiej, mamy takie przykłady. To tutaj, w więzieniu, za tym murem, w maju, dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku powieszono żołnierza dzielnego. Miał wówczas dwadzieścia cztery lata, nazywał się Stanisław Masztalerz, pseudonim Ułan. To tutaj w Lesznie, na obecnej ulicy Korcza, gdzie była siedziba Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego, niecały miesiąc później, w czerwcu czterdziestego szóstego roku zginął, zmarł, jak podano, jak zapisano w dokumentach, szeregowy Śniechocki, pseudonim Wrona, który został ujęty w czasie akcji oddziału Czesława Lecińskiego na posterunek Milicji Obywatelskiej we Włoszakowicach. I jeszcze jeden przykład. W Strzyżewicach przed nagonką bezpieki ukrywa się jeden z bohaterów obwodu A K i W I N Zamość. Nazywał się, występował tutaj pod nazwiskiem Roman Szumski, pseudonim Urszula. Człowiek, który w czterdziestym szóstym roku z dwunastoma żołnierzami W I N-u rozbija więzienie w Zamościu. Uwolnił trzystu więźniów.
Uciekł stamtąd przed aresztowaniem. W czterdziestym dziewiątym roku tu, w Strzyżewicach, został przez Powiatowy Urząd Bezpieczeństwa aresztowany, przekazany do Wrocławia i tam skazany i stracony. Proszę Państwa, w okresie między czterdziestym piątym a pięćdziesiątym szóstym rokiem sądy komunistyczne skazały na śmierć ponad osiem tysięcy ludzi. Z tego cztery i pół tysiąca wyroków zostało wykonanych. Tylko w Wielkopolsce wykonano ponad dwieście wyroków śmierci. Więc byli tutaj żołnierze wyklęci? Byli, proszę Państwa. To, że dzisiaj, to, że dzisiaj możemy obchodzić to święto, to zasługa między innymi świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, ale także profesora Janusza Kurtyki, prezesa Instytutu Pamięci Narodowej. To oni doprowadzili do tego, że w, tysiąc, w dwa tysiące jedenastym roku <coughs> został, została uchwalona ustawa o Narodowym Dniu Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Dzisiaj często mówi nam się, że to była wojna domowa. Proszę Państwa, żeby można mówić o wojnie domowej, potrzebne są dwa elementy. Po pierwsze, muszą być dwie strony, te, które mają jeden cel, może różne drogi, ale jeden cel, na przykład Polskę. Ale w czterdziestym czwartym roku nie mieliśmy tutaj wojny domowej. To była wojna przeciwko sowieckiej okupacji i tym, którzy tej sowieckiej okupacji służyli. Dzisiaj próbuje się zestawiać bohatera trzech wojen, generała Nila Fieldorfa, z ludźmi takimi jak Karol Świerczewski, zdrajca narodu, któremu Polska i polskość były obce. Szanowni Państwo, to, że tak długo musieliśmy czekać na to, aby powstała, żeby można było obchodzić to święto, to jest hańba nas wszystkich, tego, co po osiemdziesiątym dziewiątym roku się w tym kraju stało. To świadczy również o słabości tego państwa i słabości jego elit. Dzisiaj wielu z nich nadal nie ma swojego grobu. Może, mogliście Państwo niedawno usłyszeć o tym, że na Łączce, na Powązkach w Warszawie odkryto czy ustalono kolejne, kolejnych bohaterów, którzy tam spoczywali przez sześćdziesiąt lat w bezimiennych grobach. Wśród nich był między innymi ostatni komendant Narodowych Sił Zbrojnych, Stanisław Kasznica, kolejny Wielkopolanin. To, proszę Państwa, jest to, czego chcemy i o czym chcemy, żebyśmy pamiętali, żebyśmy wszyscy o tym pamiętali. Dziękuję bardzo. Chwała bohaterom!
Cześć i chwała! Bohaterom!
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Szanowni Państwo, w Lesznie nie mamy jeszcze ani pomnika, ani tablicy poświęconej żołnierzom wyklętym. Dlatego przychodzimy tutaj pod pomnik ofiar Katynia. Nie przypadkiem wybraliśmy to miejsce. To oni byli pierwsi, to oni byli pierwszymi ofiarami systemu komunistycznego. A Plac Kościuszki jest dla nas w Lesznie miejscem szczególnym. Jeśli Państwo zwrócicie na to uwagę, mamy tutaj pomnik wdzięczności poświęcony powstańcom wielkopolskim. Mamy tablicę poświęconą polskim patriotom zamordowanym w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Mamy tablicę poświęconą harcerzom, którzy zginęli w czasie drugiej wojny światowej. I mamy ten pomnik, pomnik ofiar Katynia. To pod nim dzisiaj zapalimy znicze i złożymy kwiaty. Dziękuję Państwu bardzo.